Witam serdecznie, Show Farm, edycja wakacyjna. Witaj, Marysiu.
Cześć, Michał.
Show Farm to nie tylko cebula, to nie tylko marchew, ale również inne uprawy. Marysiu, co jeszcze mamy?
Kukurydza, 7 odmian kukurydzy cukrowej i 4 odmiany buraczka ćwikłowego.
Dokładnie. Jeżeli chodzi o kukurydzę, to jesteśmy po zabiegu herbicydowym. Kukurydza siana, zaznaczę jeszcze 28 maja, czyli są to ostatnie siewy kukurydzy cukrowej. Przed nami jest, dokładnie dzisiaj będzie robiony zabieg na omacnicę prosowiankę. Zabieg ten ustalamy co do dnia wylotu omacnicy, gdyż dysponujemy na załączonych obrazkach, jak widać, pułapką świetlną, która wysyła zdjęcia od razu na aplikację. Marysiu, co jeszcze? Może powiedz coś o odmianach.
Chciałabym powiedzieć właśnie o odmianach. Odmiany tutaj mamy takie bardzo dobre, <laughs> jak na Hazerę przystało. W Hazerze mamy taką odmianę Kiara, Kopa, Kinze, Kamuk.
Marysiu, powiedz mi, a kukurydzę siane na Show Farm, ale również u Was w gospodarstwie, jakie mają przeznaczenie?
Nasza w gospodarstwie jest przeznaczona dla przemysłu, czyli na puszki, ale tutaj mamy na naszym poletku doświadczalnym kukurydze, które są sprzedawane do sieci supermarketów, do sieci fast foodów, także mamy tutaj wszelkie zastosowanie. Kopa jest taką fajną odmianą, która bardzo ładnie wchodzi w tacki. Jest taka szczupła, wąska, długa i bardzo ładnie się prezentuje w tacce w markecie. Na przykład. Na przykład Kiara jest fajną kukurydzą, gdzie kroją ją na takie kawałki i sprzedają w sieciach fast foodów. Kiara oczywiście też jest kukurydzą najwyżej plonującą. Także jeżeli mamy... No Kiara to jest taka kukurydza, która takie 18-20 ton to jest taki standard, że ona nam daje. To jest niezależnie, który to jest kawałek Polski, na jakim polu, no bo kukurydza, ona jest po prostu taka, dla mnie ona jest taka multikulti, nie?
Ładnie. Jasne.
Kiara. U nas na naszych polach, naszych prywatnych, nie Show Farm, to mamy tylko Kiarę.
Jasne. No w kukurydzy cukrowej bardzo ważnym jest to, żeby tą omacnicę, o której wspomniałem, bardzo dobrze zwalczyć. U nas poza środkami chemicznymi mamy również do dyspozycji produkt Ostrinia Stop. Jest to produkt biologiczny ograniczający populację omacnicy, ale może o tym produkcie powie nam szerzej Iwona.
Witam Was serdecznie. Ostrinia Stop jest to preparat, który stwarza niekorzystne warunki do rozwoju omacnicy prosowianki. Więc jeśli chcecie mieć zdrowe, wysokie plony, koniecznie zastosujcie ten preparat Ostrinia Stop w dawce 100 gram na hektar.
Show Farm to również 4 odmiany buraczka ćwikłowego firmy Hazera. O odmianach opowiem Wam w następnym odcinku, ale teraz chciałabym Wam powiedzieć, że jest jedna odmiana, która jest bardzo lubiana przez przemysł. A co tutaj, Michał, było robione w tym buraczku?
A więc tak, w buraczku robiliśmy dwa zabiegi herbicydowe i przed nami jeszcze jeden jest, ale również Dużym zagrożeniem w uprawie buraczka ćwikłowego jest chwościk, który w tym roku był widoczny już praktycznie od liścieni. Mamy za sobą tutaj trzy zabiegi chemiczne oparte na strobilurynach oraz triazolach, również z dodatkiem produktu Baktotarcza. Baktotarcza jest to tak jakby w nawiasie fungicyd biologiczny, ale o działaniu tego produktu opowie nam Iwona.
Michał, jeśli chodzi o Baktotarczę, jest to preparat, który stosujemy na plantacjach po to, aby uszczelnić ochronę fungicydową. Połączenia hybrydowe są gwarancją skutecznych zabiegów, nawet w niesprzyjających warunkach. Jeśli chodzi o baktotarczę, będzie ona bardzo skuteczna w ochronie, wspomaganiu ochrony przede wszystkim przed chwościkiem, który jest w tym momencie bardzo dużym zagrożeniem właśnie na plantacji buraczka ćwikłowego. Jeśli chodzi o dawkę, to jest 1 kg na hektar. Bardzo serdecznie polecam to rozwiązanie, jeżeli chcecie Państwo mieć zdrową plantację buraczka ćwikłowego. Pozdrawiam i do zobaczenia.
Dziękuję, Iwona. W następnej odsłonie przyjedzie do nas specjalistka z firmy Hazera i odpowie Wam szerzej o tym, który buraczek do czego się nadaje, jak taką Wam zrobi charakteryzację każdej odmiany.
Zapraszamy do oglądania.